Niemieckie w Stanach Zjednoczonych jako siły, która przy wyborach odgrywa ogromną rolę, jest bardzo wielka. My sobie z tego nie zdajemy sprawy na co dzień.
No, zgadzam się.
Jakie są wpływy niemieckie w Ameryce?
I tu musimy sobie powiedzieć właśnie, jakie są niewyczerpane możliwości wpływania Polaków zamieszkałych na terenie Stanów Zjednoczonych na polityk, politykę amerykańską. Wtedy, kiedy te środowiska były silne i mogły artykułować jak gdyby za Moskala, ale, ale jeszcze mówię w okresie na przykład w okresie pierwszej wojny światowej, prawda?
Za Moskala.
Kiedy, kiedy, kiedy Polonia była zdeterminowana, w miarę jednorodna i była tym języczkiem uwagi, który mógł decydować o, o wyborach politycznych w Stanach Zjednoczonych, a takim pozostaje w dalszym ciągu, bo przecież Polacy to są obywatele amerykańscy zamieszkali w Stanach Zjednoczonych, przedstawiciele no, mniejszości, ale o europejskich korzeniach, bardzo istotne, jeżeli chodzi teraz o obecną strukturę demograficzną w Stanach Zjednoczonych. I to Polacy mogliby odgrywać bardzo aktywną politykę, rolę w polityce amerykańskiej w stosunku do, do macierzy. Z jakich, z, z jakichś powodów robi się wszystko, żeby wprowadzać zamęt w tych środowiskach polskich, marginalizować je, zwalczać przywódców, naturalnych przywódców Polaków zamieszkałych w Ameryce Północnej, Południowej, kasus pana Jana Kobylańskiego, co jest oczywiście jakąś zupełnie nieodpowiedzialną polityką zagraniczną państwa polskiego, gdzie zamiast, i tutaj przenosząc się na, na teren Europy Wschodniej, zamiast widzieć w Polakach, w mniejszości polskiej zamieszkałej na Białorusi, przyjaznej Białorusi, przyjaznej Polsce Republiki Białoruś, sojusznika w polskiej polityce zagranicznej i w polityce środkowoeuropejskiej, to staramy się być narzędziem destabilizacji oraz znajdowa- znajdowania sobie wroga w administracji prezydenta Łukaszenki.
Przecież nas jest razem pięćdziesiąt milionów.
No to jest zupełnie nieodpowiedzialna polityka, dlatego że no, oficjalnie to tych Polaków zamieszkałych na Białorusi jest ponad czterysta tysięcy, ale nieoficjalnie z czasów naszej, naszej niedawnej obecności w Republice Białoruś po rozmowach prowadzonych taką, no powiedzmy, może nie naukową, ale bardzo poważną metodą badań wynika, że Polaków mieszka w tej chwili w Republice Białoruś około miliona trzystu tysięcy.
Około miliona.
To przy, przy niecałych dziesięciu milionach ludności Białorusi to jest około trzynastu, nawet do piętnastu procent ogółu ludności. To jest bardzo ważna część.
A propos Białorusi, to ja może jeszcze dodam dwa zdania. Mówi się, że Bitwa Warszawska w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku <clears throat> była no, jedną z najważniejszych bitew na świecie, ponieważ powstrzymała żydobolszewizm w marszu na zachód Europy. Dzisiejsza Białoruś spełnia właściwie tak podobną rolę do tego, jaką spełniła Polska w roku dwudziestym.
Niezależna, wolna, samodzielna Białoruś blokuje pochód również żydobolszewizmu, tylko że teraz z Brukseli na wschód. Nieszczęściem Białorusi jest niestety to, że również swoje wpływy chcą tam zainstalować Stany Zjednoczone. Dlatego Rosja w celu uniemożliwienia instalacji amerykańskich interesów na Białorusi może chcieć również przejąć, zawłaszczyć czy wprowadzić swoje silniejsze wpływy na Białoruś. I dlatego powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że niezależna, wolna, samodzielna Białoruś jest polską racją stanu.
No to jest, to jest ważne stwierdzenie, a odnoszę to do, do naszej obecności, do rozmowy z panem konsulem Andrzejem Chodkiewiczem w Grodnie, który na nasze pytania, czy to nierównoważne traktowanie dwóch organizacji polskich, a tak naprawdę jedynej legalnej Związku Polaków na Białorusi, pana Stanisława Siemaszko, tak, no i, i, i oficjalnie, prawda, istniejącej oraz, no, tak można to nazwać, represjonowanie tych aktywnych polityków, Polaków, którzy popierają y, y, Związek Polaków na Białorusi, pana Stanisława Siemaszkę.
Słuszne. No i liczebnie najsilniejsze,
Y, y, to jest represjonowanie tak naprawdę Polaków, którzy działają w interesie Polski. Czyli nasuwa się pytanie, czy mocodawcy, czy architekci takiej polityki, no tutaj muszę to odnieść do obecnie rządzącej ekipy Platformy Obywatelskiej, ale to jest w prostej linii kontynuacja wcześniejszej polityki PiSu. Czyli tutaj jest znowu ta teatralizacja, ten pozorny spór, a to jest kontynuacja tej nieodpowiedzialnej polityki. Nie powinni być w tej chwili rozliczeni w sposób właśnie taki dotkliwy przez wyborców. I wracam do tego, czy Polacy idąc do wyborów i mając do wyboru ten pozorny duet, tę, tą, tę pozorną sprzeczność, zachowują się odpowiedzialnie, czy też może bardziej odpowiedzialne stanowisko to jest bojkot tych wyborów i danie do zrozumienia siłom, które w tej chwili, którym bardzo zależy na dużej obecności Polaków, że skończył się czas traktowania Polaków jako ciemnej, niedouczonej masy, którą można manipulować za pomocą służalczej telewizji.
które się przedtem odebrało Sienkiewicza.
Tak. No i ta telewizja niestety także publiczna, czyli ogólnopolska, ogólnonarodowa, jest bardzo sformatowana politycznie. To, to, są, to jest telewizja, która zmierza do realizacji, do utrwalenia tego podziału na sceny politycznej na dwa pozornie sprzeczne stronnictwa, natomiast eliminuje konsekwentnie, wbrew wszelkim regulacjom konstytucyjnym, wbrew dobrym praktykom wyborczym w Europie, tych kandydatów, którzy, mog- którzy mogliby zagrozić temu, temu układowi. Dlatego środowiska takie jak nasze, Stowarzyszenia Wierni Polsce Suwerennej, musi wybrać drogę alternatywy pozaparlamentarnej po to silnego zorganizowania się środowisk narodowych odpowiedzialnych za Polskę. Narodowych to od razu trzeba to zdefiniować. Ani lewicowych, ani prawicowych, narodowych. Po prostu środowisk, które myślą o pomyślności Polaków zamieszkałych w Polsce. I tu...
Które traktują naród jako hegemona,
Tak, tak. No. I to trzeba powiedzieć, dopowiadając tę, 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 tą niedookreśloność konstytucji, może świadomą, że y, suwerenem w Polsce jest naród polski. Naród polski, nie jakiś bliżej nieokreślony naród, y, y,
jak próbowano przemycić w konstytucji.
co jest oczywiście właśnie bardzo ważnym tutaj podkreśleniem, dlatego że my jako stowarzyszenie mamy do czynienia z taką wykładnią urzędników państwowych, urzędników, samorząd, sa, urzędników samorządowych, asesorów, czy też no, sędziów sądu rejestrowego, który zaczyna nam interpretować, co to jest naród polski, uznając, że, że my jako stowarzyszenie, które będzie zorientowane na przestrzeganie praw Polaków jako suwerena w swojej ojczyźnie, to należy postawić pytanie zdaniem sędziów, kto to jest Polak, kto to jest naród, czy to jest, to są Polacy, czy to są
Magistratu warszawskiego.
Czy w ogóle coś takiego istnieje?
może, czy, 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 czy to są może jacyś obywatele europejskiej całości, którzy tylko tak się zdarzyło, że przy, zamieszkują na terenie Polski, wobec tego mają prawo wypowiadać się na tematy polskie na równi z etnicznymi, kulturowo ukształtowanymi Polakami.
Tak, bo jako zarzut naszemu statutowi urzędnicy warszawskiego magistratu postawili, że nie możemy zapisać żądania, że to Polacy mają prawo kontrolować życie gospodarcze, społeczne i polityczne w Polsce.
A przecież, a, a, a przecież my nie definiujemy, że, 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 że Polak to jest wyłącznie ktoś etnicznie polski, tylko Polak to jest ktoś, kto należy do wspólnoty kulturowej, którą określamy jako polskość.
Że tak nie wolno.
Polskość, która jest tradycją, kulturą polską, nie jest określona co do wyznania, aczkolwiek oczywiście ukształtowana jest większość katolicka w Polsce, ale mamy przykłady, piękne przykłady, kiedy przedstawiciele innych wyznań też byli dobrymi, świadomymi Polakami, czy respektującymi prawa,
Chociażby Żeromski.
respektującymi prawa Polaków oraz jedynie tej nacji, ale nie w znaczeniu szowinistycznej nacji, tylko nacji jako czegoś chlubnego, określonego kulturowo, prawa do samostanowienia o sobie. No to jest, to jest naturalne. Nikt nie powie, że prawem, yy, że, że, że odmawia się Francuzowi czy Niemcowi prawa do wypowiadania się w sprawach Republiki Federalnej Niemiec czy Republiki Francuskiej. No to jest zupełnie jakieś pomieszanie pojęć.